Siema, siema, z tej strony Gruby, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. W tym poradniku wam pokażę, jak dodać bota disboard oraz jak ustawić bumpy na swoim serwerze Discord, a więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Ok, a więc pierwszym naszym krokiem będzie znalezienie właśnie tego bota w przeglądarce. Ja to zrobię przez wpisanie adresu właśnie tej strony, na której jest ten bot i właśnie jego strona, czyli disboard kropka org. Ok, a więc po wpisaniu tego adresu powinna nam wyskoczyć właśnie taka strona, gdzie tutaj jest właśnie odkryj serwery Discord, klikamy zaloguj. Logujemy się właśnie do tej strony, autoryzuj. Ok, a więc gdy już się zalogujemy, powinniśmy się znaleźć w panelu nawigacyjnym. Wy tutaj najprawdopodobniej macie zero serwerów, więc aby dodać po prostu serwer, musicie kliknąć dodaj nowy serwer, klikamy go i wybieramy serwer, który nas interesuje. W moim przypadku będzie to serwer Grubuś serwer, także wybieramy go. I powinno nam właśnie wyskoczyć teraz okienko o kustomizacji właśnie naszego serwera na tej stronie. Tutaj wybieramy sobie kategorię, jaką wy chcecie, jaką właśnie ma kategorię wasz serwer, ja tutaj dam na przykład inne. Tutaj dobieracie tagi, które są bardzo ważne, jak ktoś wyszukuje właśnie serwery w przeglądarce. Na przykład jeżeli wasz serwer jest o tematyce G T A, no to dajecie na przykład G T A, Polska. Możecie dać oczywiście też inne tagi, ja tutaj daję takie przykładowe, które będą w miarę was, was właśnie pozycjonować. Najlepiej by to były takie tagi, których dużo osób będzie używać przy wyszukiwaniu. Na przykład G T A, Polska. Więc lecąc dalej, tutaj mamy opis, tutaj wpisujecie sobie co chcecie właśnie, aby zachęciło na wasz serwer i ustawiacie publiczny. Po zapisaniu właśnie tych wszystkich danych powinno nas przenieść do dodania bota właśnie na swój serwer Discord. Klikamy kontynuuj, autoryzuj, jestem człowiekiem. Ok, właśnie po tej autoryzacji bot powinien dołączyć na nasz serwer. Jak widzicie, dołączył. Dlatego nadajemy mu rangę bot i skoro już mamy tego bota na serwerze, to jesteśmy już na samym końcu, ponieważ teraz ustawiamy kanał, na którym ma zostać wygenerowane zaproszenie, czyli po prostu będzie to od razu przekierowywać do tego kanału. W moim przypadku to będzie weryfikacja, czyli wpisuję invite i klikam enter. Ok, i jak widzicie, disboard nam odpisał, że link z zaproszeniem został zmieniony na weryfikację. Kasujemy tą wiadomość, wracamy do serwerów, klikamy F pięć i jak widzicie teraz nasz serwer powinien się zrobić aktywny, ponieważ jeżeli nie jest aktywny, to właśnie trzeba wpisać deinvite na swoim właśnie serwerze. I okej, skoro już to zrobiliśmy, to teraz wystarczy tylko to, że wpisujemy sobie na przykład bump i bot nam wyjście, że nasz serwer został właśnie zbumpowany. I jak wejdziemy sobie na stronę, to widzicie, tutaj właśnie się pokazuje nasz serwer, świeżo zbumpowany na samej górze właśnie tej strony. Więc to było na tyle, trzymajcie się, cześć.